Dobra, kochani, na głowie już jest wcierka do włosów, którą robiliśmy przed chwilą. Teraz Wam pokażę, jak zrobić pastę do sprzątania wszelkich powierzchni, która jest na tyle delikatna, że nam nic nie zarysuje, a czyści świetnie.
To jest
Bardzo prosty przepis. Dwie części mydła potasowego na jedną część sody oczyszczonej plus jakiś ulubiony olejek eteryczny. Jeżeli chcielibyśmy mieć pastę bardziej taką dezynfekującą, należy wówczas jeszcze dodać do niej troszeczkę boraksu. Mi akurat jest ona niepotrzebna, zatem robię normalną pastę do czyszczenia.
Tu sobie pozwoliłam
Pozwoliłam odważyć 50 gram sody oczyszczonej. Zatem potrzebujemy 100 gram mydła potasowego, gospodarczego. Ten potasiak wygląda tak, on już swoje, że tak powiem, przeleżał ponad miesiąc czasu, jak nie dwa. Mydła potasowe są takie fajne, żelowe. Można śmiało już bez rękawic używać, bo już nam się nic nie stanie. On już swoje przepracował. Pakujemy do słoiczka 110. No dobra, troszeczkę odbierzemy. Mamy pięknie 100. Do tego mamy już 100, tu mamy 50 gram, tak, 2 do 1. I najzwyczajniej w świecie mieszamy. Jak to się ładnie połączy, uzyskujemy świetną pastę do czyszczenia wszelkich powierzchni. Naprawdę jest świetna, pochłania zapachy, nie rysuje. Cudne eko z EkoKociewianki. Ja tutaj do niej dodam teraz olejku sosnowego, bo akurat lubię ten zapach. Można dodać cytrynowego, można dać jakiego się chce. Będzie fajny zapach w domu. I kochani, to jest cała filozofia tej pasty. Oczywiście trzeba najpierw zrobić mydło gospodarcze potasowe, tak? Ale robiliśmy już mydło sodowe. Potasowe jest robione na zimno, również z przepisu Mili. Także kochani, namawiam wszystkich do spróbowania tego i do bycia eko. <laughs> Dzięki.